Drogie dzieci, pod koniec ziemskiego życia Jezus przeżywał bardzo trudne momenty, jak choćby te: ostatnia wieczerza z uczniami, pojmanie w ogrodzie oliwnym, biczowanie, niesprawiedliwe osądzenie, dźwiganie krzyża aż po śmierć. Ale to właśnie w tych bardzo trudnych momentach Jezus dokonał najwspanialszych rzeczy dla naszego zbawienia. Oddał za nas życie, aby nas uratować, aby nas zbawić. Słowo Hosanna, które śpiewamy w Niedzielę Palmową, oznacza właśnie prośbę, by Jezus nas zbawił. On to zrobił, bo bardzo nas kocha. Spróbujmy dziś zauważyć w cierpieniu Jezusa Jego wielką miłość do każdego z nas.
Na dzisiejsze zajęcia przygotujcie długie, świeże gałązki wierzby lub brzozy, kilka krótkich gałązek, na przykład bukszpanu lub bzu, suche trawy, kolorowe bibuły, nożyczki, drucik lub grubszą nitkę, kawałek wstążki.
Drogie dzieci, wysłuchajcie teraz krótkiego fragmentu z Ewangelii Świętego Marka, który usłyszycie w Niedzielę Palmową. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana.
Zbliża się Niedziela Palmowa. Ojciec Andrzej powiedział nam, że słowo Hosanna, które śpiewamy niosąc palmy, oznacza prośbę, aby Jezus nas zbawił. I zrobił to, ponieważ nas bardzo kochał. Wykonamy dzisiaj palmę z symbolem miłości Jezusa do nas, czyli z sercem. Najpierw z bibuły zrobimy kwiaty w ten sposób. Ucinamy kawałek bibuły, rozkładamy i nacinamy tak, aby jej nie przeciąć. Z innej bibuły wycinamy prostokąt lub kwadrat, jak nam się wytnie. Jeszcze kawałeczek. I zwijamy kuleczkę w środku. Następnie zawijamy przygotowany pasek bibuły w ten sposób, wkładając w środek pomarańczową bibułę i marszcząc ją wokół.
Sznureczkiem lub drucikiem wiążemy tak, aby kwiatuszek nam się nie rozleciał. Kilka gałązek wierzby wiążemy drucikiem lub sznurkiem od dołu, od grubszej części. Tak, aby nam się nie rozleciały gałązki. Gałązki rozdzielamy na trzy części. Jedna, druga i na środku trzecia. I próbujemy uformować serce. Następnie dowiązujemy kolorowe trawy lub inne ozdoby, które macie w domu. I przycinamy gałązki w środku. Teraz wypełnimy serduszko bukszpanem, wiążąc kawałki bukszpanu do palmy. Tak przygotowaną palmę ozdobimy kwiatami z bibuły. Tak wykonaną palmę obwiązujemy wstążką od dołu do góry, a na końcu zrobimy piękną kokardę. Tak wykonaną palmę możecie włożyć do słoiczka z wodą, szklanki lub flakonu i obserwować, co będzie się działo później.
Kochane dzieci, jaka nauka płynie z męki Pana Jezusa? Jezus wybrał taką drogę przez cierpienie z miłości do nas. Dlatego kiedy widzimy cierpienie Jezusa na krzyżu, Jego śmierć, to tak naprawdę widzimy Jego miłość. I to właśnie wtedy możemy zobaczyć Jego kochające serce, tak jak na tym obrazie. Tak samo jak Jezus oddaje się za nas na krzyżu, również podobnie oddaje się nam w czasie mszy świętej, gdy przyjmujemy Go w Komunii Świętej pod postaciami chleba. On zawsze czeka na nas i pyta się: drogie dziecko, czy przyjmiesz moją miłość? Czy mnie przyjmiesz do swego serca? Zobacz, umarłem za Ciebie na krzyżu, a teraz czekam na Ciebie w kościele w czasie mszy świętej i chcę przyjść do Twojego serca, po to, by ono również kochało tak, jak ja Cię kocham. Drogie dzieci, Jezus przeszedł zwycięsko przez cierpienie i mękę, bo bardzo nas kocha. I w naszym życiu są chwile trudne, kiedy przeżywamy smutki, troski, kiedy cierpimy z różnych powodów. Pamiętajcie, że z miłością Jezusa w sercu wszystko da się przezwyciężyć.